Piotr Zieliński to jest zawodnik, o którym gdzieś inni eksperci z innych państw, trenerzy oceniają po Robercie Lewandowskim, wymieniają jako siłę naszej reprezentacji Piotra Zielińskiego. My wiecznie zawiedzeni i, i mamy powody, żeby być zawiedzeni.
Ja spodziewałem się dzisiaj o wiele więcej, jeśli chodzi o Piotra. Myślałem, że to w ogóle będzie jego mecz, że będzie uwolniony wreszcie od spraw defensywnych, że będzie wysunięty troszkę wyżej i tam sobie znakomicie poradzi. Natomiast nie poradził sobie. I ta pierwsza bramka, gdzie jest nie tylko strata, ale on w ogóle nie wraca, tylko macha rękami, pokazuje, że ktoś tam powinien być na tym miejscu, gdzie chciał podać. To, to nie jest to, to nie jest, to nie jest reprezentacyjna sytuacja piłkarza rozgrywającego.
To jest właśnie ta strata Piotrka Zielińskiego.
To jest ta strata Piotra i, i
No nie można tu powiedzieć, że on nie wraca. No jest, jest, jest jednak duża grupa.
tu nie chodzi o to, czy, czy on wraca, czy nie wraca.
Tak, no pewnie.
Chodzi o to, że on ma być liderem drużyny, że on ma brać na siebie ciężar gry drużyny, bo tak to rozliczamy go za co? Czy on skrzydłowym jest, nie jest, czy on jest napastnikiem, nie jest, kim on jest, rozgrywającym. No więc niech rozgrywa, skoro jest rozgrywającym.
Tak, ale trenerze, no musimy sobie też odpowiedzieć na jedno pytanie. Mówiliśmy chyba przed meczem z Andorą czy z kimś, że musimy zapomnieć o tym, że Zieliński będzie zawodnikiem, jeżeli naszej reprezentacji nie idzie, to że, to, że wtedy Zieliński będzie tym liderem. Tak nie jest. No. Zobaczmy, zobaczmy mecze, mecze z Holandią, z Włochami, czy najlepszy piłkarz na świecie Lewandowski był wtedy tym liderem, był zawodnikiem, który wziął, pociągnął i, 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 i spowodował, że my zaczęliśmy grać lepiej w piłkę. Nie. Piłka nożna jest sportem zespołowym. Ja jestem daleki od tego, żeby bronić Zielińskiego, bo oczywiście mamy tutaj podstawy do tego, żeby, żeby o tym marzyć, że mamy dzisiaj playmakera z prawdziwego zdarzenia. Nie. Druga połowa była inna w wykonaniu całego zespołu i Zieliński inaczej grał. No to jest niestety, niestety tak jest. No, nikt w pojedynkę meczu nie wygrał oprócz Messiego, od czasu do czasu Ronaldo, no i nieraz Roberta Lewandowskiego. No zapomnijmy o tym, że Zieliński będzie na Wembley z Anglią e, e, liderem naszej, naszej całego zespołu, jak cała inna w pierwszej połowie, cała reszta po prostu śpi i, i, i nie robi nic, no bo pokazywaliśmy tutaj momenty, kiedy, kiedy Harry Kane czy inny, przepraszam, Sterling wychodzi na, na dwa na jeden z, z Bednarkiem, no to zobaczymy, bo mówimy, że, Zielin, że Zieliński po stracie nie wrócił.
Piotr, Piotrze, ale... ale...
No to widzimy, jak wracał, jak wracał Krychowiak, który w materiale przed, przed spotkaniem pokazywaliśmy materiał z szatni, kiedy on mówi, słuchajcie, musimy, musimy grać.
Krychowiak.
Nie, lepiej, lepiej nie, nie odzywać się w szatni, ale, ale być tym liderem na boisku.
No zgadzam się, ale, ale mówimy o Zielińskim, a nie o Krychowiaku.
No to ja wiem, no ale mówimy o, mówimy o tym, że, że to musi być, nie, trenerze, to musi być,
Jak będziemy mówili o Krychowiaku, to też go, te, też go za to skrytykujemy.
Zrugamy.
trenerze, no w każdym zespole musi funkcjonować zespół, nie tylko, nie tylko jeden zawodnik.
No oczywiście, że tak. No.
Jeżeli ten zespół nie funkcjonuje, a w pierwszej połowie ten zespół cały nie funkcjonował, nie oszukujmy się, cały nie funkcjonował, tak samo jak w Budapeszcie nie funkcjonował i Zieliński też nie funkcjonował, Lewandowski też nie funkcjonował.
Dajcie po...
Także na pewno Oczekiwania są ogromne, bo wszyscy wokół Zielińskiego mówią, że to jest niesamowity piłkarz. Jego management mówi, że wszystkie największe firmy, największe kluby na świecie stoją w kolejce, w kolejce po, po, po
Cena rośnie,
Wszyscy go chcą, pół Europy.
Zielińskiego, ale, ale z, z Napoli nie może się wyrwać, podpisują nowy kontrakt. Także gdzieś tutaj my musimy też nasze oczekiwania, moim zdaniem, w stosunku do Zielińskiego trochę...
ale, ale Piotrze, na, na końcu Piotr Zieliński tak ma świetny okres we Włoszech i strzela, i asystuje, pieją w zasadzie na punkcie polskiego pomocnika w Italii, czyli tak, powinien mieć taką pewność siebie, taką swobodę, takie przekonanie we własne możliwości.
Tak. Znakomity. Taką wiarygodność, tak, taką wiarygodność tego wszystkiego, o czym teraz powiedziałeś, że w dniu dzisiejszym on weźmie ten ciężar gry na swoje barki i jako lider zespołu, bo tego, no nie, nie, nie czarujmy się, oczekujemy od tego, żeby, bo ma facet na to papiery.
I tego, i tego oczekiwaliśmy dzisiaj właśnie.
Ja jestem, powiem szczerze, już po raz kolejny, jak tu jestem w tym studio, to zawsze mówię to i podkreślam i tego się absolutnie nie będę wstydził, że jestem jego fanem gry, jeżeli chodzi o y, piłkę klubową, ale niestety gra w reprezentacji to jest zupełnie coś innego i to po raz kolejny udowadnia, że
No ale powiedz mi, oglądasz, oglądasz bardzo uważnie Serie A, ja może troszeczkę mniej. Powiedz, czy w Napoli tylko Zieliński jest w formie, czy Napoli jest w formie i ma partnerów, i ma partnerów koło siebie.
nie, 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 słuchaj, tam jest wielu zawodników do tego.
O to chodzi.
Tam jest, słuchaj, tam jest wielu zawodników.
Jeżeli dasz mu partnerów do grania, jeżeli Krychowiak nie będzie po zagraniu piłki Stojanowa walił, tylko będzie wychodził na pozycję, to i Zieliński będzie wychodził na pozycję i Moder w pierwszej połowie wychodziłby na pozycję.
Wszystko się, wszystko się zgadzam, ale słuchaj, to nie...
Panowie, bo zaraz mi wydawca ukręci głowę.
Przepraszam.
<laughs> Przypominam tylko szybciutko, ale jest wzburzenie.
Musimy, musimy przejść na inny, przejść, przejść na inny kanał.
Lubię te emocje, lubię.